Starts the celebrations!
He gets to the right place at the right time.
Tak jak obiecałem, e, witam Was e, serdecznie na moim kanale Wygraj z Bukim. E, część druga do odcinka pod tytułem Hodowla królików, gdzie pokażę Wam naocznie, jak to wszystko wygląda. Ok, e, więc jestem na e, swoim koncie Fortuna, już po zalogowaniu. No i dobra, wchodzę sobie w zakładkę e-shop. Ona jest na pulpicie na stronie głównym, nie znajdziecie jej na e, aplikacji. Musicie wejść przez e, stronę główną e, i wejść w wersję klasyczną e, Fortuny. Wtedy pojawi Wam się po prawej stronie e-shop. No i w e-shopie mamy różnego rodzaju bonusy, które kupujemy za punkty. Punkty na początek musimy uzbierać za zakłady. No, ponieważ my tutaj na grupie naszej już zbieraliśmy te punkty, niektórzy pozbierali po, po, po sto, po sto, po sto pięćdziesiąt tysięcy punktów, więc stać nas na to, żeby zacząć naszą inwestycję, czyli e, zaczynamy myśleć o tym, jak te króliki wypuścić, żeby się ze sobą mnożyły i powstawały nowe populacje, zgodnie z tym, co mówiłem Wam w poprzednim odcinku. Dobra, bonus nazywa się farciarz. <clears throat> Jak widzicie na ekranie, mamy e-shop. Tu jest napisane, że pozostało osiemdziesiąt dwie sztuki, aczkolwiek one są natychmiastowo uzupełniane zaraz po tym, jak się skończą, więc to nie jest jakiś tam problem. Tu mamy dużo różnych bonusów. Będzie nas interesował bonus farciarz i bonus od obrotu pięćdziesiąt złotych. Ok. Tak jak Wam mówiłem, trzeba zakupować te bonusy w stosunku trzy do jednego. Dlaczego? Dlatego, że żeby dostać pięćdziesiąt złotych, to trzeba obrócić sto pięćdziesiąt złotych. A ponieważ sto pięćdziesiąt złotych to są trzy bonusy farciarze, więc robiąc jednocześnie trzy bonusy farciarze, obraca nam się sto pięćdziesiąt złotych i wskakuje nam na konto cashowe gotówkę do wypłaty, dokładnie pięćdziesiąt złotych.
Stąd w takich proporcjach kupujemy właśnie te bonusy i teraz dla przykładu dwanaście bonusów to jest trzydzieści trzy tysiące sześćset punktów i stosunkowo do tego jak trzy do jednego, czyli cztery będą bonusy od obrotu pięćdziesiąt złotych. Razem wydajemy, tak jak już mówiłem, czterdzieści dziewięć tysięcy sześćset punktów. Ja mam teraz pozakupowane większość, ale teraz dla przykładu Wam kupię jednego, ale zanim kupię, to jeszcze przejdziemy sobie do omówienia dokładnie warunków tego bonusa. Otóż wchodzimy sobie w ten bonus i tutaj nam się wyświetla: wykorzystaj swoje punkty lojalnościowe za dwa tysiące osiemset punktów, czyli równowartość dwudziestu złotych. Otrzymasz bonus farciarz. W przypadku jednego błędu na, na kuponie dostaniesz zwrot do pięćdziesięciu złotych. Do pięćdziesięciu złotych w sensie, jeżeli zagrasz za pięćdziesiąt złotych, to będziesz miał pięćdziesiąt złotych, a jakbyś mniej zagrał, to mniej. No wiadomo, że trzeba wykorzystać to na maksa, czyli pięćdziesiąt złotych. Wejdziemy sobie w warunki bonusowe. No i dobra, bo pamiętajcie, zawsze pamiętajcie, najważniejsze rzeczy, jeżeli chcecie nauczyć się zarabiać hajs na bukmacherach, czytajcie bardzo dokładnie regulaminy. W regulaminach są ukryte wszystkie kruczki, na podstawie których bukmacherzy chcą was wydymać. Wszystkie, po prostu wszystko widać, mało tego i nawet widać rzeczy, na których po prostu ty możesz zarobić. Dla przykładu w odcinku Wygraj z BUKIM Loteria Bukiego, taki odcinek był, chyba ma największą oglądalność do tej pory. Pokazałem patent na S T S-ie, który do tej pory działa. I tam było w regulaminie tłustym drukiem napisane, że nie wolno, nie wolno pod żadnym pretekstem działać w grupie. Czyli co to znaczy? Że bukmacher tego się boi jak ognia. No i teraz zastanawiałem się, jak wykorzystać to, że można działać w grupie, a zresztą jak jest do udowodnienia, że Franek się zna z Józkiem. No trudno udowodnić, że Franek się zna z Józkiem i oni wspólnie podjęli strategię yy, grania, że jeden postawił na Barcelona, drugi postawił na Juventus i, i oni się zmówili, żeby postawić przeciwko sobie i tak dalej. Ale dobra, tam macie przykład działania w grupie, w jaki sposób można to wykorzystać, yy, gdzie nie da się udowodnić, że się działało w grupie, a tutaj mamy yy, troszeczkę inną sytuację. Dobra, więc tak, przechodzimy do regulaminu, jak skorzystać z bonusu w trzech krokach. Więc tak, <clears throat> numer jeden. Aktywuj bonus w ciągu trzech dni od daty jego zakupu. I tu jest bardzo ważna sprawa. Wszystkie bonusy w Fortunie mają bardzo krótkie okresy realizacji. One są tak tworzone, że e, większość ludzi e, po prostu albo nie zdąży zrobić obrotu, albo po prostu e, z jakichś innych przyczyn nie wykorzysta tego bonusa, wskutek czego Fortuna jest zarobiona. Więc jeżeli coś robisz, to musisz sobie dobrze zaplanować daty, wiedzieć, że masz tyle i tyle kapitału i mieć to wszystko zorganizowane, zweryfikowane konto i tak dalej.
Więc e, e, całe B H P przy okazji oczywiście, tak? To jest oczywista sprawa, jasna. Dobra, czyli aktywuj bonus w ciągu trzech dni od daty jego zakupu. Czyli masz trzy dni od momentu, kiedy kupisz ten bonus farciarz, to musisz go aktywować. Tylko pamiętaj, że jak już go aktywujesz, to musisz mieć pieniądze, żeby, za, żeby go wykorzystać później zagrać. Czyli nie aktywuj go, jeżeli jeszcze nie zrobiłeś depozytu, bo to jest po prostu warunek konieczny później, żeby obrócić sobie ten hajs. Tak jakby ten hajs, który wpłacasz, te sześćset złotych, o których mówiłem, to ty te sześćset złotych mnożysz, przy okazji mnożąc też króliki, ale mnożysz je właśnie za pomocą tych królików. Dzięki temu właśnie tak to wszystko się odbywa. To jest tak jakby twoja waluta, tak jakby twoje, nie wiem, bitcoiny, tak? Na tej zasadzie, którymi płacisz za pomocą i, i, i dzięki temu uzyskujesz ten obrót bez ryzyka. Dobra. E, podpunkt drugi. Postaw zakład minimum cztery A K O z oferty pre-match za minimum pięćdziesiąt złotych brutto. I tu jest bardzo duża ciekawostka. Otóż napisane jest z oferty pre-match, ale działa identycznie z ofertą live. Co troszeczkę ułatwia sprawę, bo w przypadku oferty live da się jeszcze wykorzystać to plus czternaście procent, grając troszeczkę inną kombinacją kursów i tak dalej, z pewnym powiedzmy ryzykiem, ale wartością oczekiwaną wyższą, bo siłą rzeczy omijamy podatek. Eee, nie będę teraz tego omawiał, bo są sposoby na to, żeby populację zwiększać jeszcze bardziej, jeszcze szybciej, żeby te króliki się po prostu tam, no wiecie, jakieś afrodyzjaki się dodaje i po prostu one się wtedy bardziej, bardziej się, no tam łudzą, tak? No, dobra, więc tak. E, ale to mniejsza o to, bo to, że działa live, to jest jakiś błąd z ich strony, że działa live, chociaż napisane, że w regulaminie, że pre-match tylko. Dobra. E, za minimum pięćdziesiąt złotych brutto. I teraz pierwszy zawarty po akceptacji zakład będzie podlegał promocji w ciągu czterdziestu ośmiu godzin od momentu pojawienia się bonusu na koncie. Czyli w momencie, kiedy już aktywujesz sobie ten bonus, ja później Wam przy, przy okazji pokażę Wam, jak to się robi i aktywuję sobie, e, ten bonus, żeby, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. E, I teraz tak. I od momentu, kiedy go aktywuję, mam czterdzieści osiem godzin na to, żeby postawić ten zakład za pięćdziesiąt złotych. E, dobra. Jeśli Twój kupon okaże się przegrany jednym błędem, zgarniesz bonus o wartości pięćdziesiąt złotych w punktach F K P, czyli w królikach, czyli w królikarni po prostu. No, masz pięćdziesiąt złotych, dostaniesz siedem tysięcy punktów, a bonus Ci kosztował dwa tysiące osiemset punktów. I o to właśnie w tym właśnie przede wszystkim chodzi. Dobra. Zwrot zostanie wypłacony po upływie dwudziestu czterech godzin od momentu rozstrzygnięcia wszystkich wydarzeń na kuponie. No to jest ten okres ciąży, kiedy ten królik nosi, yy, tego, te króliki kolejne i, i te dwadzieścia cztery godziny okres ten rozpłodowy, tak? No, no więc po dwudziestu czterech godzinach dopiero zostajesz, dostajesz nową populację królików. Okej.
E, promocja nie dotyczy kuponów postawionych w ramach oferty Super Oferta Ekspert, Hit Dnia, Wirtualne Sporty, Bet on Games, anulowanych oraz wypłaconych wcześniej, opcja Early Cash Out, a także kuponów typu Maxi Kombi i Zakład Bezpieczny. No jest to logiczne, bo w przypadku zakładu bezpiecznego przy jednym błędzie masz pięciokrotność stawki, a tutaj przy jednym błędzie masz zwrot y, stawki, więc byłoby to nawet nieopłacalne grać kupony bezpieczne, tym bardziej, że kupon bezpieczny kurs sto i stawka pięćdziesiąt złotych to przekracza ci dodatkowy podatek płacisz, więc to byłoby pozbawione sensu. E, natomiast jeżeli chodzi o ekspert hit dnia, no to bardzo szkoda, bo ekspert hit dnia mają zawsze te wyższe kursy, mielibyśmy tutaj większą wartość oczekiwaną zwrotu, a to ta wartość oczekiwana zwrotu ma olbrzymie znaczenie, bo to chodzi o to, żeby te sześćset złotych nam się jak najbardziej zwracało. Po prostu ma nie wychodzić nam do przodu, ma się nam tylko zwracać, a króliki niech się mnożą. Tak to wszystko wygląda. Czyli jeżeli byście na przykład grali kurs, nie tak jak ja wam radzę, kurs dziesięć, tylko kurs powiedzmy dwa albo jeden dziewięćdziesiąt plus trzy kursy jeden zero jeden, no to załóżmy, że na dwanaście kuponów postawionych trafilibyście sześć średnio. No to tylko sześć kuponów dostalibyście w wartości królików, a sześć byłoby wypłaconych. A ta sama wartość oczekiwana, tylko na przykład gracie kurs dziesięć i on wchodzi ci raz na dwanaście razy, powoduje to, że jedenaście pozostałych kuponów dostajecie jedenaście razy siedem tysięcy królików, czyli siedemdziesiąt siedem tysięcy królików, a nie czterdzieści dwa. To ma olbrzymie znaczenie, no bo jednak pięćdziesiąt tysięcy zainwestowaliśmy, tak? Więc to jest właśnie ta zasadnicza różnica, dlaczego im wyższy kurs, tym bardziej wartość oczekiwana yy, populacji królików rośnie. O, dobra. E, Okej, co mamy dalej? E, anulowanych to już mówiliśmy. No jest oczywiste, że jeżeli anulujesz kupon i tak dalej, to promocja się nie liczy i straciłeś wszystko. E, bardzo ważne jest to, żeby nie grać wydarzeń, tak jak mój brat e, zrobił e, parę dni temu, dwa dni temu dokładnie. Zagrał wydarzenia, które po prostu nie zauważył daty i zagrał na trzy dni do przodu wydarzenia. No to na trzy dni sobie zamroziłeś e, populację królików i, i, i mówię, no w, tak, w takim wypadku no, możesz mieć tylko do siebie pretensje, bo już nic z tym nie zrobisz, anulujesz to, tracisz punkty i wszystko i trzeba na to uważać, żeby te mecze się kończyły jak najszybciej, bo jeżeli się im później się skończą, no to macie, masz wstrzymaną po prostu populację, tak? No nie mnożą się w tym momencie, no tak jakby się pozamykał w klatkach i no. No, dobra, okej. Okay. Dalej. E, tak, kupon objęty to, to musi być rozstrzygnięty w ciągu czterdziestu ośmiu godzin od zawarcia zakładów, po tym czasie bonus wygaśnie, to też jest bardzo ważne. E, okej. Następnie promocja łączy się z bonusami kursowymi, ale nie są one traktowane jako zdarzenia na kuponie. Czyli na przykład bonus plus czternaście procent bez podatku to jest napisane jako tak jakby odrębna dodatkowa pozycja, ale ona nie jest liczona jako A K O cztery, tak? Na tej zasadzie.
W przypadku zwrotu jednego lub wszystkich zakładów kupon nie będzie zaliczony do promocji. Ale jeśli bonus jest jeszcze ważny, nadal możesz postawić kupon w ramach promocji. To jest bardzo fajna rzecz, dlatego że jeżeli ci się zdarzy przypadkiem, że takich jeden zero jeden na przykład nie trafisz dwóch, albo po prostu w ogóle więcej błędów będziesz miał niż jeden błąd, bo to się zdarza, raz na jakiś tam rzadki czas się zdarzy. To oczywiście spowalnia populację, ale e, nie tracisz tego bonusu, na który, który zapłaciłeś dwa tysiące osiemset punktów. On jest nadal aktywny, czyli nadal możesz e, z niego skorzystać. To jest, to jest bardzo, bardzo ważna rzecz, bo gdyby tego nie było, to e, owszem, e, do, dosyć mocno by to ograniczyło e, dochód. Dobra. E, ważne, jeśli na Twoim koncie znajduje się już ten sam rodzaj bonusu aktywowany wcześniej, pierwszy kupon zostanie przypisany do wcześniejszego bonusu. No tak, logiczne. No, na koncie to wygląda w ten sposób, że one się, jak sobie aktywujesz sobie jakąś tam ilość, powiedzmy grasz te dwanaście bonusów, to grasz jeden po drugim i one się i tak tam w kolejności same robią. Dobra. E, regulamin ogólny pod tym linkiem. Czy tutaj, tutaj właśnie nawet się link żaden nie otwiera, to jest tylko takie... E, ja właśnie się dziwiłem, za każdym razem kiedy to klikam, to tak jakby nie ma nic więcej, żadnych informacji, ale dobra, uznajmy, że tutaj wszystkie informacje są, są już e, ważne dla nas. Dobra, ok. I dla przykładu kupię sobie taki bonus, ok? Dobra, kupię taki bonus. Twój zakup się powiódł. Kupiłem sobie taki bonus, czyli kupiłem, wydałem dwa tysiące osiemset królików i z, ty-, z tego ma mi przyjść siedem tysięcy królików, bądź wygrana kuponu, tak? Ok. Dobra. Kupię jeszcze sobie trzy takie dodatkowe, żeby zrobić, przepraszam, dwa takie dodatkowe, żeby zrobić stosunek trzy do jednego i yy, wziąć bonus od obrotu, bo bonus od obrotu powoduje to, że jednocześnie yy, z wygranych, a nawet z samego obrotu przychodzi mi cash na konto, czyli tak jakby część królików z automatu mi się cashuje, po to, żeby nie musiał dopłacać cały czas pieniędzy. Więc jeszcze kupuję, kupię sobie dwóch farciarzy. Dobra, jeszcze jeden fartuch kupię, tak, dobra, kup, poszedł. Jeszcze jeden fartuch, kup, poszedł. Czyli kupiłem trzy fartuchy i bonus od obrotu, bo trzy razy po pięćdziesiąt złotych zagram, to mi się obróci od razu sto pięćdziesiąt złotych. Tu wydaję cztery tysiące punktów. cztery tysiące punktów to jest yy, niecałe trzydzieści złotych, tam dwadzieścia osiem dziewięć złotych.
A dostanę za to pięćdziesiąt złotych, tylko że już w formie cashu. Jest to, to dobra forma na cashowanie tych punktów, czyli, czyli po prostu jak sobie chcę później cash wypłacić, to mogę to zrobić w ten sposób. No, powiedziałbym, jak jeszcze są inne formy cashowania, ale tego nie mogę powiedzieć, bo nawet jak mi spalą ten patent, Perpetuum Mobile, piękny patent, po prostu piękny, no coś niesamowitego, jak to się w postępie geometrycznym mnoży. Ale nawet jak mi to, bo to mi szybko spalą pewnie, więc szybko zobaczycie to na kanale na YouTube. Natomiast jest jeszcze sposób wymiany punktów bez straty, spreadu, niczego i tak dalej, bezpośrednio na cash. Ale tego wam nie powiem, dlatego że to będzie działać nawet po, po spaleniu patentu. Będzie to działać, więc tutaj nie mogę tego powiedzieć. Dobra, ok. Więc kupiliśmy wszystkie te bonusy i teraz sobie wchodzimy. O, punkty, mam jeszcze sześćdziesiąt pięć tysięcy dwieście siedemdziesiąt pięć punktów, ale mam w trakcie jeszcze do rozliczenia około stu pięćdziesięciu tysięcy punktów. E, dobra, wejdziemy sobie w bonusy, sekcja bonusy, przegląd bonusów i mamy tak, przegląd bonusów, bonus od obrotu, mogę go w każdej chwili aktywować, na razie mi się nie śpieszy, bo dopiero jak sobie wybiorę mecze, to będę to robił. Mam na to dwa dni, dwadzieścia trzy godziny. Dobra, tak. I pierwszy zakład tutaj mam. O, patrzę. A, to są poprzednie bonusy już widzę, tak. Bo inaczej jest troszeczkę na aplikacji, bo później już możecie robić wszystko na aplikacji. Ja z reguły wszystko robię na aplikacji później. I mamy bonus farciarz, aktywacja. To wszystkie tutaj wcześniejsze to są, to są zakłady, które czekają na wypłatę. One są już zrobione i czekają po prostu na wypłatę królików, bo dwadzieścia cztery godziny. Staram się, żeby te króliki się mnożyły non-stop. Po prostu wyprowadzam je na trawę i, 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 i puszczam. Jak tylko mi przyjdzie jakieś nowe punkty, to wyprowadzam kolejne, tak żeby zmaksymalizować y, swoją populację. Dobra, to mamy tutaj farciarze kolejny, farciarz kolejny do aktywacji, a tu już mamy, o, to są te, te które kupiłem dzisiaj dla przykładu, a tutaj już mam, o, e, e, jeszcze do wykorzystania farciarz. Tutaj mamy kolejny, tu mamy kolejny, tu mamy, o, już wypłacone czekają na ten, na urodzenie się. Jak widać, o, zobaczcie. Zakład nierozstrzygnięty, jeśli twój kupon spełnił warunki, ale że spełnił, bo tu już jest, że przegrany i spełnił. Możemy sobie wejść w ten kupon przykładowo.
No, dobra. Jest kupon dwanaście na zero zero. Tutaj, tutaj akurat dostawiłem tak, żeby wykorzystać jeszcze plus czternaście procent. To też bardzo e, dodatkowo się opłaca. E, no i co? Mamy kupon przegrany. Raków Częstochowa, co prawda do połowy, do połowy było zero zero, ale o to ta idea właśnie o to chodziło. Kupon jest przegrany i siedem tysięcy punktów jest do wypłaty. I jeśli a, przepraszam, to jest akurat bonus też farciarz. Co poniedziałek dodatkowo dają jeszcze trzydzieści złotych w punktach, e, więc to jest dodatkowy taki kupon. No tu mamy kolejny taki kupon. Tu już mamy po pięćdziesiąt złotych, czeka też również na wypłatę, siedem tysięcy punktów. E, otrzymasz na swoje konto w wysokości siedem tysięcy punktów też po dwudziestu czterech godzinach, czyli od wczoraj meczu, bo to też chyba Raków było postawione, także też jak miną dwadzieścia cztery godziny, to zostanie to przyznane. Tu kolejny jeszcze czeka na aktywację, na zrobienie, czeka na zrobienie. I mamy kolejny do wypłaty jeszcze, do wypłaty, do wypłaty, do wypłaty, do wypłaty. Tutaj kolejny jeszcze na zrobienie. Kupuję cały czas i cały czas robię, więc yy, też i trzeba to dbać o tą hodowlę, karmić. Jeszcze Wam pokażę tylko yy, historia bonusów. Historia bonusów, o tak to wyglądało. Zobaczcie. Wykorzystane, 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 farciarz, wykorzystane, wykorzystane. Bonus od obrotu, bonus od obrotu, bonus od obrotu, bonus od obrotu. Stosunkowo wszystko jest, tak? Wykorzystane, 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 wykorzystane i tak dalej, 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 i tak dalej. I tak te punkty się same mnożą. No więc tak, zacząłem oczywiście od, standardowo od sześciuset złotych, więcej mi nie było potrzebne, bo sześćset złotych jest wystarczającą kwotą przy pięćdziesięciu tysiącach punktów, chyba że masz więcej punktów, jak, jak masz więcej punktów, to tak, ale ja miałem akurat pięćdziesiąt tysięcy, więc zacząłem, proporcjonalna kwota do tych pięćdziesięciu tysięcy punktów to jest sześćset złotych. No. O, tutaj mi dwa razy wcześniej coś wygasł, bo nie dotrzymałem właśnie terminów. Bardzo przykra sprawa, bo to strata no, czternastu tysięcy królików, no ale dobra, okej. Także jak widzicie, tak to wszystko wygląda. Dobra. E, więc co mogę Wam powiedzieć? E, trzymajcie kciuki, żeby ten patent potrwał jak najdłużej, chociaż jak Wy to będziecie oglądać, to już będzie po patencie, ale jak chcecie się nauczyć, jak znajdywać tego typu błędy u bukmacherów, które z reguły trwają bardzo krótko i to jest tak, że jesteś na grupie u mnie, to dowiadujesz się o takim patencie, zarobisz przez parę dni Parę tysięcy złotych z reguły i już po chwili patent nie działa. No i z tym trzeba się pogodzić, ale my tak żyjemy w tej grupie od patentu do patentu. Patentów jest dużo. Ja jestem od tego, żeby Ci nauczyć od strony matematycznej, w jaki sposób znaleźć wartość oczekiwaną, przeliczyć wszystko, zrobić to profesjonalnie, z pełnym B H P. I co? Jedyne, co Cię może spotkać, co spotyka każdego, to banowanie kont. Fortuna innej polityki nie zna, nie zatrudniają zbyt inteligentnych ludzi u siebie, którzy by, no zresztą sam przykład tego, tych, tych promocji to pokazuje, więc oni po prostu najłatwiej to widzą, że ktoś zarabia, to go banują. Banują i tyle. No. No, jak ban-, zbanują ciebie, twoją siostrę, twojego brata, twoją mamę, twojego psa, twoją babcię, to jak już zbanują wszystkich i twoich kolegów, i kolegów twoich kolegów, to potem dopiero zaczniesz się zastanawiać, yy, co tu zrobić dalej, no nie? Tyle, co ci mogę powiedzieć w tym odcinku. Eee, zapraszam do współpracy ze mną, jeżeli chcesz być na bieżąco, jeżeli nie chcesz oglądać takich filmików i patrzeć, cholera jasna, przeminęło z wiatrem tyle pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Chociaż ja się nie spodziewam, myślę, że po tygodniu to jest maks, co oni się kapną i, i to zablokują, ale parę tysięcy sobie wyciągnę. Eee, dlatego też nagrałem sobie ten odcinek specjalnie dla was, żeby wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Dobra. Eee, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam was. Hej!